Kiedy mówimy o największych momentach w historii wrestlingu, pierwsze co przychodzi nam do głowy, to oczywiście WrestleMania. Jednak prawda jest taka, że pomimo największej ze scen, mamy tak samo wiele momentów, o których będziemy wspominać przez następne dekady. SummerSlam, czyli największa Galalata, jest tego przykładem, ponieważ w jej historii można naliczyć tak samo dużo świetnych momentów, co i w historii samej WrestleMania. Tak więc, panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner's. z What is Wrestling Auto 10 najlepszych momentów w historii SummerSlam. Numer 9. Debiut The Finda 2019 Najświeższy z momentów na tej liście, zesłoroczny Summerslam było dla wielu kluczowym dla ostatnich 12 miesięcy w WWE. To właśnie tam doszło do wielce wyczekiwanego debiutu postaci The Finda Brea Wyatt'a. Wiele tygodni zapowiedzi przez Firefly Funhouse, czyli przez Wyatt'a w sweterku, by w końcu Finn Balor okazał się być pierwszą ofiarą osoby, która zaskarbi sobie serca fanów. Już samo wejście spowodowało wielką dyskusję wśród całego komunizmu a do tego doszło późniejsza dominacja i szybka wygrana nad idlanczykiem. Fint z miejsca wskoczył do main eventu i ludzie kupili tę postać tak samo jak Brea w sweterku od babci. Numer 9. Hillturn Becky Lynch 2018 Rok 2018 w dywizji kobiet stał pod znakiem wielu zmian na szczycie. Charlotte przerwała streak Aski, zadebitowała Ronda Rousey, Alexa Bliss zaczęła mieć problemy zdrowotne. Federacja chciała postawić na Nia Jax, co w ogólnym rozrachunku skończyło się szybciej niż się zaczęło. Carmela wykorzystała walizkę Money in the Bank i fani byli mocno podzieleni pod względem oceniania jej reignu, jednak raczej były to negatywne opinie. W końcu doszło do kluczowego momentu, kiedy to Becky Lynch po wielu latach przeszła heel turn. Stało się to po triple threat meczu pomiędzy Carmela, Charlotte i właśnie Irlandką. Flairówna wygrała tytuł, by potem być zaatakowaną przez Becky Lynch. Ludzie... Byli zachwyceni, gdyż plotki o tym krążyły już od dawna. Ostatecznie postać demen, mimo że długo nie była chilowa, okazała się być ogromnym sukcesem, który można powiedzieć, że zdefiniował następne 12 miesięcy w WWE. Numer 8. Powrót Edge'a 2019 Rok 2011. Podczas rowu po WrestleMania 27 dowiadujemy się, że ówczesny mistrz świata wagi ciężkiej Edge musi zakończyć karierę wrestlera. Wszystko to przez poważne zagrożenia nawet życia Kanadyjczyka. Fani są załamani i co roku liczą, że dojdzie do cudu, a więcej powrotów do spekulacji daje powrót Daniela Bryana, który był w podobnej sytuacji co Edge. W końcu dochodzimy do SummerSlam 2019, która odbyła się w Toronto, rodzinnym miejscu. Edża. Jak to było w zwyczaju w tamtym okresie, podczas Kikofu swój segment otrzymał Alias, który jak zwykle doskonale obrażał tutajszą publiczność. Przerwał mu oczywiście Adam Copeland, który przy niesamowitej reakcji ludzi na całym świecie wykonał swoją akcję finiszową, Spear. To był ten moment, kiedy zaczęto już tak naprawdę odliczać tygodnie do powrotu, do którego doszło już podczas Royal Rumble 2020. Numer 7. Brock Lesnar zdobywa pierwsze mistrzostwo WWE 2002 The Next Big Thing Tak był promowany Brock Lesnar na początku swojej kariery w WWE Bestia z miejsca zaczęła dominować na Raw w 2002 roku Kiedy to dostała pełny awans z rozwojówki OVW Wygrał on King of the Ring 2002 zdobywając Miano Pretendenta do mistrzostwa Następnie latem Lesnar przeszedł na Smackdown Gdzie po miesiącu pokonał Halka Hogan'a Broniąc prawo do pojedynku z The Rockiem na SummerSlam, Jak na tamte czasy lepszego zostawienia nie było. Tam też pokonał on People's Champa w walce wieczoru tej gali pay-per-view. Od tamtego momentu do odejścia z federacji w 2004 roku nie spadł on poniżej obrazka main eventu. To był na dobre początek bestii, którą jedni uwielbiają, a drudzy nienawidzą. Numer 6. Daniel Bryan powraca i dołącza do walki z Nexusem 2010. 14-osobowy tag match pomiędzy drużyną WWE a Nexusem będzie wspominany naprawdę przez długie lata. Wróćmy jednak do początku. żółto-czarnej stajni, która wzięła się z uczestników pierwszego sezonu NXT. Jednym z członków był Daniel Bryan, który jednak długo nie pobył w grupie Barretta. Został on zwolniony za zbyt brutalny atak na Justinie Robercie, co było wymuszone przez sponsorów federacji. Z Nexusa jednak został wyrzucony w w ramach storylineu, by dwa miesiące później wrócić jako ostatni tajemniczy reprezentant WWE w wojnie z Nexusem. Fani byli zachwyceni, jednak to nie ostatni moment w tym filmie z Danielem Ryanem w roli głównej. Numer 5. Bret Hart wygrywa Mistrzostwo WWF przy pomocy HBK-a 1997. Rok 97 był kluczowym dla świata w wrestlingu. Był to początek Attitude Era i oczywiście Montreal Screwjob definiujący tamte czasy. Ta druga sytuacja została zapoczątkowana właśnie podczas main eventu Summerslam, kiedy to Mistrzostwo WWF walczył Bret Hart i ówczesny mistrz Undertaker. Sędzią specjalnym był Shawn Michaels i wszyscy wtedy widzieli, że HBK wpłynie na ostateczny wynik. Tego pojedynku. Nikt się jednak nie spodziewał tego, i jak to wyglądało, i jakie to będzie preludium do dwóch legendarnych wydarzeń. Hart, jako antyamerykanin, prowokował w szczególności sędziego, i gdy w jego narożniku pojawiło się krzesło, Michael skłócił się z Kanadyjczykiem. Ten splunął mu w twarz, a Sean nie chciał pozostać mu dłużny i chciał wykonać Chershot, który niestety otrzymał Undertaker i tym sposobem stracił mistrzostwo WWF. Jakie były skutki tej końcówki? Najpierw otrzymaliśmy mój pierwszy w historii Helenesson. Ten i debiut Kane'a, a potem oczywiście Montreal Screwjob. Numer 4. Brock Lesnar dominuje Johna Cena 2014. Bestia była największą postacią tamtego roku. Powrót w wielkim stylu w okolicach Wrestlemania 30 i w końcu przejście do historii, pokonując Undertakera na największej ze scen. Wiadomo było, że nie bez powodu to Lesnar przerwał streak i że do końca tamtego roku Brock stanie się dominującym mistrzem WWE World Heavyweight. Doszło do tego właśnie podczas Summerslam, kiedy to bestia zawalczyła z Johnem Cena. Najpewniej, gdyby nie kontuzja Daniela Bryana, to on by walczył z Lesnarem, jednak ostatecznie to lider C-Nation okazał się być prawdopodobnie lepszym przeciwnikiem pod względem tego, jak ta walka wyglądała. Lesnar zdominował Sinę, wykonując mu 16 supleksów, przez co powstał catchphrase Suplex City B****. I do tego słynne Eat, Sleep, Suplex Repeat. Nikt nie pokazał Siny tak słabego, nawet Undertaker podczas Wrestlemania 34. Zanim przejdziemy do trzech najlepszych momentów Summerslam, mamy do Was małą prośbę. Jeśli chcecie wpłynąć na rozwój projektu What is Wrestling, to zapraszamy do wsparcia naszego kanału. Dzięki temu dostaniecie wcześniejszy dostęp do większych filmów, odznakę, która wyróżni Was w komentarzach i wiele więcej. Dodatkowo dzięki Waszemu wsparciu będziemy mogli dostarczać Wam więcej takich materiałów jak najświeższe i najważniejsze newsy ze świata wrestlingu, podsumowania tygodnia, dzięki którym wcale nie musicie oglądać nudnych tygodniówek, jak i kochane przez wszystkich topki i rankingi. Dzięki Waszej pomocy możemy postawić ten kanał na wyższy poziom. Numer 3. British Bulldog wygrywa Mistrzostwo Interkontynentalne na stadionie Wembley 1992. SummerSlam 1992 przeżyło w pewnym momencie poważną zmianę. Oryginalnie Londyn nie był miejscem rozgrywania się gali, a był to Waszyngton. Jednak event przeniesiono do Anglii ze względu na rosnącą tam popularność tej dyscypliny. Zmiana lokalizacji nie była jedyną, gdyż skład, waga i wynik pojedynko Mistrzostwo Interkontynentalne również został zmieniony. Oryginalnie to Shawn Michaels miał pokoju. Breta Harta, jednak to prywatny szwagier Harta, British Bulldog, został wybrany właśnie po decyzji o przeniesieniu Gali na Wembley Stadium. Patrząc na to, jak wypadła ta walka oraz jaką zebrała reakcję publiczności, był to strzał w dziesiątkę. Moment, w którym Hart próbował wykonać sunset flip, a Bulldog go przechwycił i wygrał pojedynek, przejdzie do historii jako jeden z największych reakcji publiczności w historii. Świętej pamięci, David Boy Smith Senior długo nie był mistrzem, gdyż stracił tytuł dwa miesiące później na rzecznikowi. Kogo innego, jak Szona Michaelsa. Numer 2. Shawn Michaels wraca do ringu po czterech latach przerwy. 2002. Podczas Royal Rumble 1998 Shawn Michaels bronił mistrzostwa WWF przeciwko Undertakerowi w Casket meczu. Wszystko szło dobrze do momentu, kiedy Taker wykonał back -body drop, który skończył się dla Shawna tragicznie. Uderzył plecami o kant trumny, przez co doznał poważnej kontuzji, a dokładnie wypadnięcie dysku. Spowodowało to, że WWF musiało go oszczędzać na main event 14, który był następnym pojedynkiem Shona. Tam stracił tytuł i przeszedł na emeryturę. Do ringu powrócił dopiero w 2002 roku, by zawalczyć ze swoim najlepszym przyjacielem Triple H w unsanctioned matchu, który tak naprawdę dopiero rozpoczął ich wielką rywalizację. Powrót dał drugie życie karierze Michaelsa i następne 8 lat pokazało fanom, jak bardzo wrestling straciłby, gdyby walka ze Stone Coldem na WrestleMania 14 była tą ostatnią. I numer 1 Daniel Bryan pokonuje Johna Cena i Hiltur Triple H'a 2013. Jeden z największych baby face w historii WWE. Daniel Bryan kontra wieloletnia twarz federacji i budzący ogromne dyskusje pomiędzy swoimi zwolennikami a przeciwnikami. Był to jeden z najbardziej wyczekiwanych pojedynków 2013 roku po tym, jak rozdzielono Team Hell No. Cena miał prawo wybrać swojego przeciwnika na SummerSlam. Taką możliwość dał mu ówczesny generalny menadżer Raw Brad Maddox. John natomiast zdał nam dream match, który zbierał niesamowite emocje. Brian był nazywany przez Vince'a McMana wrestlerem B+, i to Triple H go krył i postanowił się ogłosić sędzią specjalnym walki na Summerslam. Było wiele pytań, a najważniejszym było, czy Daniel zdobędzie mistrzostwo WWE, i jeśli tak, to w jaki sposób? Przecież Cena nie mógł odklepać, a wtedy American Dragon nie miał finishera do przypięcia. Dlatego też dostaliśmy debiut słynnego już teraz Running Knee Strike. Wielki pojedynek, Jeden z najlepszych w historii największej gali lata. Po walce Hilton Triple Age'a, początek Authority i odgórne odebranie mistrzostwa WWE Brianowi na rzecz prawdziwej twarzy dla władzy Randy'ego Ortona. Początek legendarnych miesięcy dla Daniela, których zwieńczeniem będzie oczywiście main event WrestleMania 30. I to by było na tyle z naszej listy najlepszych momentów w gali SummerSlam. Przypominamy, że jest to nasza opinia i zgadzać się z nią wcale nie musicie, dlatego też chcemy poznać wasze zdanie w komentarzach poniżej. Oczywiście ponownie zapraszamy do wspierania naszego kanału, jak i na nasze social media takie jak Facebook czy Instagram, gdzie znajdziecie masę ciekawych rzeczy ze świata wrestlingu. Tak więc, panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner Złoty z What is Wrestling, dziękuję wam bardzo za uwagę, jak zawsze, słyszymy się już wkrótce.